Siema, cześć, witajcie ponownie. Słuchajcie, dzisiaj zaczynamy wędkowanie. Właśnie idę zanęcić sobie miejscówkę. No i mam dwie wiadomości. Jedną dobrą, drugą złą, no trochę gorszą, może nie złą. Ale okazało się, że ta jedna miejscówka, na której byłem jako pierwszej, czyli tej z pomostem, jest to woda PZW, którą mam już opłaconą i dzisiaj zaczynam na niej łowić. A ta trochę gorsza, no to jest taka właśnie, że ta druga miejscówka to są wody polskie i z tego, co się dowiedziałem, nie będę mógł tam wędkować, bo nie idzie wykupić zezwolenia. Nie ma takiej możliwości, więc ta druga miejscówka całkowicie odpada. Pozostanę na tej pierwszej, zobaczymy, co tam na tym miejscu wyjdzie. Spotkałem pana pod sklepem, który jest wędkarzem, bo był z wędką i też kupował jakieś tam sobie rzeczy. Z tego, co mi mówił, no to podobno w tym miejscu wchodzą bardzo ładne karasie. Jeszcze ładniejsze wchodziły na tym miejscu, gdzie nie będę mógł łowić, bo mówił, że kiedyś tam można było wędkować i naprawdę było dużo więcej ryb niż w tych miejscach, w których teraz można łowić. No ale trudno, no takie jest życie. Także jest to bardzo fajna wiadomość. Zobaczymy, jak mi dzisiaj pójdzie. Liczę, że jakieś ryby już się pojawią, no chociaż jest to dopiero drugi dzień nęcenia tak naprawdę, więc no może nie być jeszcze efektów jakichś super. Także zostawcie subskrypcję, łapkę w górę, komentarz dla zasięgu i za chwilę, po krótkiej przerwie, jak już sobie wszystko tu poogarniam i będę mógł wsiąść na miejscówce i łowić, widzimy się i będziemy wędkować. A słuchajcie, zaczynamy łowienie, jestem już na miejscu, po zabiegach, po obiedzie, po wszystkim i na miejscu już tutaj, gdzie nęciłem. Zabrałem ze sobą tyle sprzętu, bacik, parę zestawów, kukurydza. No i lecimy. Dobra, jedna puszka poszła do wody wcześniej. Drugą miałem wrzucić tam na tej drugiej miejscówie, ale że się dowiedziałem, że nie będę tam łowił, to nie będę karmił ryb specjalnie. Lepiej sobie zostawić to było na przynętę. Zestaw już mam gotowy, ten, który był w bagażniku. Wygruntowałem to wszystko. Jeszcze ze dwie garstki tutaj wrzucę. Teraz czas założyć to wszystko na haczyk. O, trochę wieje. No, haczyk taki nie za wielki, nie wiem, gdzie ja to wcześniej używałem, ale myślę, że sobie poradzi.
Na początek spróbuję mniejszym ziarenkiem kukurydzy, bo nie wiadomo, jak duże te ryby tutaj są. Pan spod sklepu mnie zapewniał, że są dość fajne karasie. Dobra, to jest za małe. Nie pasuje mi to. Jakąś ładną łupinkę trzeba zebrać. O, no, też pęknięta. O, tak będzie najprościej. No i dobra. Zaczynamy zabawę. Około metra głębokości. Nie jest za głęboko. Zestaw mam wygruntowany, że tak centymetr, dwa leży na dnie. I powinno być ogólnie dobrze. Jak będzie za głęboko położony, no to go trochę zmniejszę. Jak będzie za mało, no to go trochę zwiększę. Ogólnie dzisiaj pierwszy dzień łowienia bez spiny. Zobaczymy, czy w ogóle jakieś brania będą. Niestety najgorsze jest to, że ktoś tam teraz właśnie trawę kosi i trochę zakłóca tutaj spokój i ciszę. Ale mam nadzieję, że długo to nie potrwa, bo przyjechaliśmy tutaj sobie odpocząć, a nie wysłuchiwać hałasów. Więc mam nadzieję, że zaraz będzie spokój. Ktoś trawnik kosi kombajnem chyba. Taki jest hałas. Siedzę już tutaj 2 godziny. Na kukurydzę miałem co prawda jakieś delikatne branka, ale to podejrzewam, że coś małego. Dobra, mała aktualizacja. Musiałem trochę oszukać, bo <clears throat> na kukurydzę nic nie brało. Więc pojechałem szybko do sklepu wędkarskiego. Kupiłem białe robaki, pinkę i czerwone. I mam pierwszego ogromnego wiślanego leszcza. Jeszcze mnie osrał.
Jeszcze osro, tak?
Już jest branie. Trzeba sprowokować trochę.
Jest.
Jest następny.
Jest.
Tym razem płotka. Tym razem płoteczka. Smykaj. Jeszcze trochę kukurydzy. Aj! Smaściłem. Kurde, jakie branie. Tak to jest, jak się człowiek zagada przez telefon i zagapi. Ale mamy to. Kolejny leszczyk. Ciemno one w ogóle takie dziwne tutaj. No ale ładnie jechał. Zmykaj, kolego. Na chwilę sobie bata odłożyłem, a to kurczę jedzie jak złoto. Powiem wam, że jest tu całkiem sympatycznie, ale tak pieruńsko komary gryzą w tym miejscu, że to jest jakieś nieporozumienie. Aż się musiałem przebrać. Założyłem sobie długą koszulkę z długim rękawem i spodnie dresowe, bo po prostu już tutaj nie mogłem wysiedzieć, a nie zabrałem żadnej mugi ze sobą i to był największy błąd, jaki mogłem zrobić, bo tutaj w tych trzcinach to po prostu masa komarów sobie siedzi. No ale jakoś trzeba to przeżyć. Jutro będę mądrzejszy.
Dobra. I dawaj go tu na bok, tak, tak. No trochę musisz go do przodu bardziej. Dobra. Dobra, właśnie pierwszy. Ten nałożysz nogą, bo ja nie dam. Tak. Poczekaj, czekaj, czekaj, tu. Dobra, dawaj lewą. No, dół na razie, tu.
No chyba jednak nie było to dobre miejsce, żeby tutaj zacząć łowienie. Bo jednak jest to przystań kajakowa, więc no często się zdarza, że jakiś kajak się tutaj woduje, wyciąga, a jest tylko metr głębokości, więc no za każdym razem te ryby po prostu są spłoszone i no i co tu dużo gadać. Będę musiał tutaj chyba przychodzić tylko i wyłącznie o świcie albo późnymi wieczorami, jak już nikt nie będzie kajakami pływał.
A jak będzie słabo, to trzeba będzie nęcić inną miejscówkę, bo nie chodzi o to, żeby tylko posiedzieć nad wodą, ale też chodzi o to, żeby łowić ryby w ciszy i spokoju. Oczywiście tutaj do panów nie mam żadnych pretensji, no bo to jest przystań kajakowa i tutaj pomościk jest zrobiony do wodowania kajaków i wyciągania, a nie po to, żeby łowić ryby. Także posiedzę sobie jeszcze trochę. Zobaczymy, może jeszcze jakieś ryby się pojawią, a jak nie, to będę kończył. A jutro się wybieram całkowicie gdzie indziej. Mam dzień wolny i zostałem zaproszony na konkretne ryby przez mojego kolegę Piotra, ale o tym się dowiecie już w kolejnym odcinku. Także no ja jeszcze tutaj sobie chwileczkę połowię. Wy w tym czasie możecie kliknąć subskrypcję na moim kanale, bo to mi pomaga w zasięgach. Łapkę w górę oczywiście, jakiś komentarz i no i co? I łowimy dalej, a jutro widzimy się w fajniejszym miejscu. Aj, dobre branie było, ale się zmyło. Może trochę za wcześnie na zacięcie było. O, posterunkowy łabędź płynie, którego nagrywałem już wcześniej też. No dobra, moi drodzy, słuchajcie, jest już powoli zachód słońca i tak naprawdę no to nic się tutaj więcej nie dzieje. Nie będę tego przeciągał. Jutro jest ważny dzień, bo jadę na konkretne ryby i wolę się wyspać. Trzeba się spakować jeszcze, przygotować cały sprzęt, który ze sobą zabiorę.
Tak więc nie będę tutaj przedłużał tego odcinka. Nie zależy mi na tym, żeby złapać jakieś kolejne 2-3 ryby malutkie, które no tak naprawdę nic nie wniosą więcej do tego odcinka. Jutro wybieram się na konkretne ryby, więc trzymajcie za mnie kciuki. Jutro się widzimy już, mam nadzieję, na konkretnym łowisku, z konkretnym przewodnikiem, na konkretnych rybach. I miejmy nadzieję, że szczęście nam dopisze. Do zobaczenia jutro i co? Miłego wieczoru Wam życzę.